Jeśli chcecie działać na rynku nieruchomości, jedną z podstawowych rzeczy jest zawieranie umów. Podpisujecie umowy, kiedy chcecie nabyć nieruchomość i kiedy chcecie ją sprzedać. Podpisujecie umowy, kiedy chcecie spisać warunki współpracy z waszymi wykonawcami, takimi jak pośrednik nieruchomości, geodeta, architekt czy wykonawca remontów. Dlatego podstawową rzeczą na rynku nieruchomości jest umiejętność zawierania dobrych umów, czy to z wykonawcami, czy z dostawcami, czy z najemcami. Czym różnią się umowy? Przy zakupie nieruchomości możemy podpisać albo umowę przeniesienia własności, albo podpisać przed umową przeniesienia własności jeszcze umowę przedwstępną. Umowa przedwstępna może być zawierana w formie cywilnoprawnej bądź w formie notarialnej. Zarówno w jednej, jak i w drugiej formule spisują strony to, na jakich warunkach odbędzie się transakcja, za jaką cenę, w jakich terminach i przy wielu innych parametrach. W formie cywilnoprawnej możecie umówić się z drugą stroną na te wszystkie warunki i nie odbywać tego u notariusza, czyli robicie to we własnym gronie. Natomiast jeśli chcecie, możecie z taką umową również pójść do notariusza i w jego obecności ją spisać. Jaka jest podstawowa różnica? Oczywiście za taką transakcję u notariusza należy zapłacić. Zwyczajowo płaci strona kupująca, chyba że strony umówią się inaczej. Natomiast nie jest to jedyna różnica. Musicie wiedzieć o tym, że jeśli podpisujecie umowę u notariusza, to obie strony mogą zobowiązać się do swoich działań pod rygorem artykułu siedemset siedemdziesiąt siedem Kodeksu Postępowania Cywilnego. Jest to jedna z najważniejszych rzeczy w przypadku obecności u notariusza. Na czym ona polega? Polega na tym, że jeśli umówicie się na coś, a druga strona tego nie zrealizuje, to będzie Wam łatwiej to wyegzekwować. Z kolei umowy przeniesienia własności zawsze musicie spisać w obecności notariusza, ponieważ to notariusz składa wniosek wieczystoksięgowy, który potwierdza zbycie przez Was nieruchomości bądź nabycie. Natomiast jeśli chcecie nadać rangi umowom, które podpisujecie, to w wyjątkowych sytuacjach możecie je podpisywać również w obecności notariusza.